Ofiary miały zawieszone na szyi specjalne tabliczki.
To trzeba było wykorzystywać bardzo wymyślne jakieś kary tortury.
Kara za łamanie zasad może być jedna – śmierć. Przebywając na Bremerhaven, byłem naocznym świadkiem trzech egzekucji przez powieszenie. Pierwszy więzień został powieszony za chleb, który prawdopodobnie dostał od Niemca. Drugi za utrzymywanie stosunków z Niemką, ale moim zdaniem ten powód nie był wiarygodny. Nasz statek cumowany był daleko, a w pobliżu żadnych kobiet nie było. Trzecim powieszonym był marynarz z Gdańska. To fragment wspomnień Anastazego Budysza, więźnia statku SS Bremerhaven, obozu, który znajdował się na przedwojennym niemieckim statku handlowym. Budysz był pracownikiem fabryki Hydrierwerke, gdzie produkowano benzynę syntetyczną i właśnie specjalnie przyjechaliśmy do Polic, aby o tej historii Wam opowiedzieć. To tu znajdowała się jedna z większych fabryk III Rzeszy, która zaopatrywała wojsko właśnie w benzynę syntetyczną. I o ile o samej fabryce powstało bardzo dużo opracowań, a także filmów na YouTube, o tyle niewiele wiadomo, czym był SS Bremerhaven, a więc przedwojenny statek handlowy, no właśnie, który był obozem karnym, a może obozem zagłady. Ten film realizujemy we współpracy z regionalistą Jackiem Stasiakiem, który działa też w Muzeum Historycznym Skarb, do którego Was zapraszamy. Ale zanim zabierzemy Was na kolejną historyczną wyprawę, mamy do Was kilka pytań. Czy chcielibyście oglądać filmy, które ze względu na geoblokadę nie są dostępne w Waszym kraju? Czy zauważyliście, że w sklepach internetowych ceny różnych produktów różnią się w zależności od kraju? A może po prostu chcielibyście poczuć się bezpiecznie, korzystając z publicznego Wi-Fi? Z pomocą przychodzi Surfshark, prosty, szybki i sprawdzony VPN. Dzięki szyfrowanemu połączeniu z jednym z ponad 3000 serwerów na całym świecie możesz na przykład logować się do sieci ze Stanów Zjednoczonych i oglądać seriale, które nie są jeszcze dostępne w Polsce. Co więcej, dzięki Surfshark VPN możesz uniknąć dyskryminacji cenowej, cenzury lub po prostu, a może przede wszystkim, chronić się przed cyberprzestępcami, którzy chcą wiedzieć, co robisz w sieci. Ale Surfshark to nie tylko VPN. Dzięki usłudze Alternative zapewnisz sobie większą prywatność i unikniesz kolejnego spamu, a dzięki antywirusowi Twoje urządzenia będą chronione przed zagrożeniami w czasie rzeczywistym. Jedno konto Surfshark umożliwia Ci zabezpieczenie całego domu i to na jednym urządzeniu. Od teraz możesz korzystać z Surfshark na telefonie, tablecie czy na przykład komputerze. A wszystko to w przystępnych cenach i uwaga, z 30-dniową gwarancją zwrotu pieniędzy, dzięki czemu nie możesz obawiać się wypróbowania usługi. Korzystając z linku https://surfshark.com /History Hiking otrzymacie aż 4 miesiące korzystania z Surfsharka za darmo. Klikajcie w link w opisie pod filmem, a my zaczynamy kolejną historyczną wyprawę.
Ciała powieszonych spalono w krematorium na statku. Były to piece na parę napędową. Ciało marynarza wrzucono w zbitą z desek trumnę i wywieziono. Jeden z więźniów, 16-letni bydgoszczanin, po zbiciu go przez Niemców SS-manów, wyskoczył przez burtę i się utopił. Śmiercią naturalną, to znaczy z wycieńczenia i chorób, umierało dziennie na Bremerhaven od 5 do 10 więźniów. Cały rok, a szczególnie latem, mocno palono w piecach przy szczelnie zamkniętych drzwiach i braku powietrza.
Statek Bremerhaven był cumowany przy brzegu wyspy Police Łąki. Anastazy Budysz, którego relację usłyszeliście na początku, do dzisiaj uważany jest za jednego z najważniejszych świadków tego, co działo się na pokładzie. Ale jego relacja jest szeroko krytykowana przez zarówno historyków, jak i badaczy tematu SS Bremerhaven. Dlaczego? Dlatego, że Budysz opowiadał na przykład, że ciała powieszonych więźniów miały być spalane w piecach parowych i część więźniów uznała to za krematorium. Budysz opowiadał też, że był ofiarą eksperymentów medycznych przeprowadzanych na statku, ale wiele jego relacji nie pokrywa się z tym, co mówili inni świadkowie i część historyków uważa, że jest to nic innego jak komunistyczna propaganda. Nie zmienia to jednak faktu, że statek handlowy SS Bremerhaven był miejscem kaźni Polaków, a w niektórych źródłach określa się go nawet mianem pływającego KL Auschwitz-Birkenau. I pytanie, czy nie jest to przesada, ale zacznijmy od początku.
Statek śmierci. Jest dużo tych opowieści, tych legend i powiedzmy, że częściowo jest to prawdą, ale w dużej mierze to nie jest prawdą, bo na tym statku stworzono dwa obozy. W takim dużo, dużo większą część zajmował obóz pracy przymusowej, czyli dla fachowców, dla specjalistów, którzy byli zakwaterowani na tym statku. I tą niechlubną taką sławę o tym statku śmierci można tak jakby powiedzieć do tego drugiego obozu, który na najniższej kondygnacji stworzono tam obóz karno-wychowawczy. No i tam właśnie warunki, życie i ta praca były naprawdę bardzo ciężkie.
Październik 39. Szczecin zostaje włączony do tak zwanego Wielkiego Szczecina, co czyni go trzecim co do wielkości, zaraz po Berlinie i Hamburgu, miastem III Rzeszy. To miasto, dzisiaj polskie, staje się bastionem nazizmu. NSDAP ma tutaj ogromne poparcie, a młodzież chętnie wstępuje do wojska. Powstaje autostrada łącząca Szczecin z Królewcem, którą otwiera sam Hermann Göring. Powstają też liczne fabryki. W dwóch szczecińskich stoczniach produkuje się uboty i torpedowce. Powstaje fabryka podzespołów do czołgów Panzerkampfwagen 5 Pantera, amunicji mauserowskiej, a także samych karabinów Mauser Karabiner 98K. I nie jest żadną tajemnicą, że ten przemysł ogromny potrzebował taniej siły roboczej. Dlatego w obrębie Szczecina powstaje 130 obozów pracy. Wyobrażacie sobie 130 miejsc zakwaterowania dla polskich, między innymi pracowników przymusowych, którzy także pracowali w fabryce benzyny syntetycznej w Policach. W tym miejscu produkowano benzynę z węgla. I SS Bremerhaven był niczym innym jak obozem zakwaterowania. To właśnie na statku pracownicy przymusowi mieli czekać na swoją pracę i odpoczywać po niej, choć, co wyjaśnimy w dalszej części odcinka, odpoczynek to naprawdę bardzo duże słowo. Nie zmienia to faktu, że Bremerhaven, statek śmierci, jak określa się w niektórych źródłach, do dzisiaj rozpala wyobraźnię i rodzi kolejne, narośnięte potężnym mchem teorie spiskowe, ale przede wszystkim jest zapomnianym świadectwem setek ludzkich dramatów.
Na tym okręcie było nas około 800 Polaków. Pracowaliśmy na placu budowy fabryki benzyny syntetycznej. Pracowałem tam od października 1939 roku, aż do ukończenia wojny i wyzwolenia przez wojska radzieckie w 1945 roku. Nosiliśmy na naszych ubraniach literę P, na spodniach żółte lampasy. Na naszym okręcie w głębi władowni był również Sonderlager, do którego wtrącani byli Polacy za drobne przewinienia. Nad tymi Polakami znęcali się strażnicy. W szczególności znęcał się nad nimi SS-man Raszke.
Statek przypływa w okolice Polic na przełomie 39-40 roku i wielokrotnie zmieniał on swoje przeznaczenie. Początkowo był statkiem handlowym, później pływającym szpitalem dla Kriegsmarine, a w końcu w marcu 40 roku stał się tak zwanym Wohnschiff, a więc statkiem mieszkalnym. I pierwotnie mieli tam przebywać zarówno pracownicy przymusowi, jak i stoczniowcy. Warunki panujące na początku?
Nie były tak tragiczne. I ta nazwa von Schiff była impulsem do faktycznego badania tematu SS Bremerhaven i jest związana z autorem kontrowersyjnej książki o tak zwanym statku śmierci, czyli Henrykiem Mąką. Rok 64. Henryk Mąka otrzymuje telefon z placu budowy, że podczas kładzenia fundamentów na szczecińskim Starym Mieście znaleziono dziwną, wielką, pancerną szafę. Mąka udaje się na miejsce, otwiera ją i znajduje dokumenty. I w tej całej historii nie byłoby nic dziwnego, gdyby nie to, że znalazł dziennik pracownika przymusowego i zaczęło się poszukiwanie świadków SS Bremerhaven. Okazało się, że tajemniczy dokument znaleziony przez Mąkę znajdował się w piwnicach szczecińskiej Gestapo. I był on w fatalnym stanie, trudno było cokolwiek z niego odczytać. Ale jedno zdanie było bardzo wyraźne. Data 23 marca 1940. Treść. Słońce akurat zachodziło, gdy popędzani przez wachmanów wchodziliśmy na pokład von Schiffu, a więc statku Bremerhaven. Mąka zaczął łączyć kropki i zgłębiać temat. Szybko sprawą zainteresowały się media i Henryk Mąka na własną rękę docierał do rzekomych świadków ocalałych z SS Bremerhaven, którzy mówili mu niestworzone historie. Opisywali makabryczny obraz rzezi dziejących się na statku i nie ulega żadnej wątpliwości, że SS Bremerhaven był miejscem brutalnym, a jego załoga składała się z sadystów. Ale wiele relacji wydaje się być wyolbrzymionych. Na przykład Budysz opowiadał o właśnie eksperymentach medycznych, których miał być ofiarą. Opowiadał, że on i inni więźniowie mieli bliżej nieokreśloną substancję miedź wstrzykiwaną w pośladki. Wywoływała ona czerwone plamy na ciele oraz łuszczącą się skórę. Więzień zeznał, że do dzisiaj, cytat, boryka się ze zdrowiem i nikt nie jest w stanie mu pomóc, ale nie był w stanie sprecyzować, co konkretnie mu wstrzykiwano i jakie są konkretne objawy. Co więcej, jego relacja nie znalazła potwierdzenia w innych fachowych źródłach.
W lutym 40 roku umieszczony zostałem na statku Bremerhaven. Był on przygotowany na przyjęcie więźniów. Ładownia była podzielona na 4 piętra, a w części dziobowej było 5 pięter. Statek był przycumowany około 3 kilometrów na południe od Polic, wśród łąk i pól. Ze statku chodziliśmy do fabryki prochu i benzyny syntetycznej. Fabryka znajdowała się na północ. W czasie drogi SS-mani szczuli nas psami i bili pejczami.
Nie oznacza to jednak, że wszystko, co mówił Budysz, należy wyrzucić do kosza. Absolutnie nie, bo część jego relacji pokrywa się z tym, co mówili inni więźniowie. 19 marca 1940 roku przypływa do Polic pierwszy transport pracowników przymusowych z Łodzi i osadza się ich właśnie na dawnym statku handlowym. Powód? W Pommerenlager nie ma nowych miejsc zakwaterowania, a przemysł III Rzeszy kwitnie i zapotrzebowanie na benzynę syntetyczną nieustannie rośnie. Lokuje się ich na statku i jak mówi Budysz, przez pewien czas wcale nie było tak źle. To pokrywa się z relacjami innych świadków. Przez około 2 tygodnie pracownicy przymusowi mogli pisać listy do domu. Owszem, mieli przyszyte literki P, stali się niewolnikami, ale nawet otrzymywali bardzo skromną pensję za swoją pracę. Skromną, ale zawsze jakąś. Mało tego, są informacje, że mogli wychodzić na miasto po najpotrzebniejsze artykuły. I ta sielanka trwała około 2 tygodni. Po tym czasie na pokład wpadają SS-mani, wyprowadzają wszystkich na zewnątrz, przeprowadzają szczegółową rewizję, zabierają to, co pracownicy przymusowi mieli przy sobie i od tamtego momentu tworzą pod pokładem statku obóz karny. W tak zwanym Sonderlagerze działy się najstraszniejsze rzeczy.
Żeby jak najbardziej uprzykrzyć ten pobyt i to życie w obozie karno-wychowawczym, gdzie trzeba zaznaczyć, że trafiali tam ludzie za tak zwane przewinienia, czyli za jakąś niesubordynację, niewykonywanie poleceń, nawet za czytanie jakiejś tam prasy niemieckiej, jeżeli gdzieś ktoś został złapany, trafiał do takiego obozu w zależności od przewinienia od kilku do kilkudziesięciu tygodni, żeby go jak najbardziej złamać, zniszczyć psychicznie, no to trzeba było wykorzystywać bardzo wymyślne jakieś kary tortury.
Na statku nie było komór gazowych, nie było krematoriów, a nazywanie SS Bremerhaven pływającym Auschwitz-Birkenau to gruba przesada. Ale więźniowie w swoich relacjach doskonale zapamiętali kilka niemieckich nazwisk. Radloff, Schutt, Pust i Raszke. To te nazwiska najczęściej pojawiają się w ich wspomnieniach jako tych najgorszych katów lub ludzi, którzy mieli pod sobą innych morderców, którzy Polaków nienawidzili całym sercem. Adam Diedrich, którego relację usłyszeliście, wspominał Waltera Raszkę, a więc najprawdopodobniej komendanta obozu SS Bremerhaven. On w wyjątkowo paskudny sposób miał znęcać się nad więźniami w tak zwanym Sonderlagerze, znajdującym się pod pokładem statku na najniższym jego piętrze. Niejaki Pust z kolei we wspomnieniach Diedricha miał bezpośrednio nie bić Polaków, ale miał pod sobą pewnego Ukraińca, który nienawidził ich szczerze I gnębił ich przy każdej możliwej okazji. Diedrich potwierdza też relację Budysza o wykonywaniu przez Niemców publicznych egzekucji. Dodaje tylko, że jednego z więźniów mieli powiesić na statkowej windzie. Później szubienicę wyprowadzili na zewnątrz i egzekucja miała charakter publiczny. Ofiary miały zawieszone na szyi specjalne tabliczki, za co zostały skazane i miała to być przestroga dla każdego, kto będzie chciał dokonać podobnego, w cudzysłowie mówiąc, przestępstwa. Diedrich dodał też, że jeden z więźniów powieszony był za słuchanie, cytuję, obcego radia. Nie zgadza się tutaj liczba między tym, co mówił Diedrich, a Budysz. Budysz mówił o 3 więźniach, a Diedrich o 10.
Ja podczas pracy niejednokrotnie niszczyłem narzędzia pracy i przypuszczam, że było to powodem przeniesienia mnie na statek zakotwiczony na rzece Odrze, w odległości około 300 metrów od brzegu. Podobno był to angielski okręt handlowy internowany przez Niemców po wybuchu wojny. Umieszczono mnie na samym dnie statku, w ładowni. Znajdowały się tam drewniane, dwupiętrowe prycze przykryte cienką warstwą słomy i kocem. Ładownia była oświetlona jedną żarówką. Codziennie rano prowadzono nas pomostem, którym był połączony statek z lądem, do latryn. Kąpać musieliśmy się ze względu na porę roku w rzece. Wyżywienie stanowiła zupa z rozgotowanej brukwi, czarny chleb i woda.
Piece oczywiście były, ale to takie kotły do utrzymywania tam powiedzmy pary na statku. No wiadomo, to był statek o turbinach parowych. To miejsce, które wskazuje Budysz, że tam były te krematoria, to jest miejsce, gdzie znajdował się ta część obozu karno-wychowawczego. Pracownicy przymusowi, którzy byli na tych górnych pokładach, oni nie mieli prawa widzieć, zejść do tych obozów, do tego obozu karno-wychowawczego. Być może oni sobie między sobą przekazywali jakieś relacje. Słuchaj, widziałem, co tam się dzieje, palą ludzi, jest tam piec. I być może to wzbudziło w nim jakąś taką lampeczkę, że on sobie jeszcze dopowiedział niektóre rzeczy. No i tak to przedstawił prokuratorom w czasie śledztwa prowadzonego przez Główną Komisję Badań Zbrodni Hitlerowskiej.
Więźniowie wspominali codzienne apele o 4 nad ranem, gdzie SS-mani wpadali i budzili ich pałkami, bijąc każdego. Opowiadali też, jak zachowywali się poszczególni strażnicy. Zbigniew Goligowski zeznał, że Raszkę pewnego dnia kazał mu myć swoje ciało szczotką do czyszczenia pokładów, a ten strasznie poranił sobie skórę. Ale najgorsze rzeczy działy się właśnie w Sonderlagrze, a więc w części statku, która faktycznie była obozem karnym. Reszta była obozem pracy.
W obozie karnym w Sonderlagerze przebywało zazwyczaj około 100 Polaków i tworzyli oni skład tak zwanej kompanii karnej. Byli całkowicie odizolowani od reszty więźniów, nie mogli z nikim się komunikować i to ich najbardziej torturowano. Więźniowie wchodzący w skład tak zwanej kompanii karnej byli pilnowani przez specjalnie do tego wyznaczoną służbę wartowniczą. Codziennie rano SS-mani odprowadzali ich pieszo przez Police do pracy, a niemieccy mieszkańcy, szczególnie ci, którzy kochali narodowy socjalizm i swojego Führera Adolfa Hitlera, szydzili z nich, wyzywali. Są udokumentowane takie przypadki. Przed każdą publiczną egzekucją gestapowiec jasno dawał do zrozumienia, że kara za łamanie zasad może być jedna – śmierć. Więźniowie zeznawali również, że komendant SS Bremerhaven, Walter Raschke, urządzał, w cudzysłowie mówiąc, zabawy. Kazał w zimę więźniom kąpać się w Odrze, a w lato rzucał im do wody kij, żeby ci po niego popłynęli. I to była rozrywka.
Najgorsza była praca przy załadunku produktów ubocznych fabryki, lepiku, paku, smoły i tym podobnych. To była prawdziwa katorga. Częsta praca przy załadunku paku powodowała pojawienie się plam na rękach i twarzy, z których płatami schodziła następnie skóra. Powstawały ciągle ropiejące rany. Równie uciążliwe było malowanie zbiorników podziemnych na benzynę. Więźnia spuszczano wtedy na linię do wnętrza takiej cysterny, gdzie w oparach syntetycznej farby niejednokrotnie doznawał konwulsji bądź umysłowych zaburzeń i tracił przytomność.
Najbardziej wiarygodne źródła podają, że na pokładzie SS Bremerhaven przebywało około 1200 więźniów. Statek najprawdopodobniej pełnił funkcję obozu karnego do roku 1943 i jak wspominali więźniowie, w tym roku odpłynął w nieznanym im kierunku. Po jego ewakuacji więźniowie zostali przetransportowani do kompleksu Pommernlager, a ci należący do kompanii karnej zostali ulokowani w tak zwanym Hagerwelle, obozie karnym pracy wychowawczej. Co stało się ze statkiem dalej? Otóż wyremontowano go i pełnił on funkcję statku ewakuacyjnego. Końcem października 1944 roku dopadły go radzieckie samoloty Ił-2 i posłały na dno 30 mil od Helu.
I jak sami widzicie, w tej historii jest jeszcze dużo niewiadomych. Być może wy wiecie coś, czego nie ustaliliśmy my. Jeśli tak, to podzielcie się z nami swoją opinią w komentarzach, podyskutujmy o historii. I z tego miejsca pragniemy podziękować Jackowi Stasiakowi za pomoc w realizacji materiału i przyjeżdżajcie do Polic, do Muzeum Historycznego Skarb, bo naprawdę warto. Dziękujemy Wam, żegnamy się z Wami, trzymajcie się, do zobaczenia w czwartek za tydzień o 20:00. Cześć!